Kolejny tydzień zmagań w piłkarskiej Lidze Trójmiasta R-GOL za nami. W pierwszej lidze Radio Gdańsk po dwóch porażkach z rzędu pokonało Maj Projekt 3-1. To, że mecze pomiędzy tymi drużynami są zawsze zacięte, wszyscy wiedzą doskonale. Mimo wszystko wygrana Radia Gdańsk jest dużym zaskoczeniem, ponieważ to rywalom dawano więcej szans na zwycięstwo. Taki rezultat spotkania udowadnia nam, jak bardzo wyrównana w sezonie jesień 2014 jest najwyższa klasa rozgrywkowa. W pierwszej połowie to właśnie niebiescy objęli prowadzenie po strzale Kulczyka. Do przerwy było 1-0 dla Radia. Maj Projekt po przerwie wyrównał, ale tylko na tyle stać go było w ataku. Zespół ten nie przypominał niczym drużyny, która rozprawiła się z Napór Gdańsk, a tak doświadczony zespół jak Radio doskonale wykorzystał wszystkie momenty słabości przeciwnika. Dzięki temu udało się wygrać i zdecydowanie polepszyć swoją sytuację w tabeli. Grający w trzeciej lidze Grupa A, Telepiast Przymorze, tak udanego startu sezonu nie miał jeszcze w piłkarskiej lidze Trójmiasta. Zespół ten w trzech meczach nie zaznał jeszcze ani jednej porażki i dzięki temu plasuje się obecnie na drugim miejscu w tabeli. Tym razem pokonał skład Węgla i Papy 6-4, choć przeciwnik stawił naprawdę mocny opór. Do przerwy był remis 4-4. Po zmianie stron ekipa Tomasza Gawła gdzieś zatraciła swoją skuteczność, a to wykorzystał przeciwnik, który odskoczył z wynikiem na dwa trafienia. Dzięki temu to właśnie Telepiast Przymorze cieszył się z trzech punktów, które zasiliły jego konto. Nie spodziewał się on na pewno takiego oporu ze strony rywala, ale wielkie drużyny poznaje się po tym, że potrafią sobie poradzić w ciężkich dla siebie momentach. A taki niewątpliwie mieli Błękitni. Szczegółowe informacje dostępne są na oficjalnej stronie Piłkarskiej Ligi Trójmiasta www.pl3.com.pl. Dla Radia Gdańsk Przemysław Wolski.